Wojska Polskiego i Magnuszewskiej w Bydgoszczy to pułapka na kierowców i pieszych. Mieszkańcy osiedla Wyżyny od trzech lat walczą o zmianę organizacji ruchu. Jak dotąd bez skutku, bo zdaniem drogowców winni są nieuważni kierowcy. Tylko w tym miesiącu doszło w tym miejscu do kolejnych dwóch groźnych wypadków.
czternastego kwietnia kierowca Hondy wymusza pierwszeństwo, uderza w Nubirę, która wjeżdża na chodnik i taranuje idącą po nim kobietę. Piesza trafiła do szpitala, na szczęście żyje, ma złamaną nogę. To samo skrzyżowanie kilka dni później. Kierowca Opla nie ustąpił pierwszeństwa Volkswagenowi. Obaj kierowcy są bydgoszczanami i powinni wiedzieć, że w tym miejscu trzeba zachować szczególną ostrożność. Sytuację codziennie obserwują na swoich kamerach pracownicy telewizji kablowej.
Praktycznie nie ma dnia, gdyby coś się tam nie wydarzyło. Mniejsza lub większa stłuczka, ale codziennie coś tam jest.
W ubiegłym roku w tym samym miejscu doszło już do tragedii. W niemal identycznej sytuacji w wypadku zginęła jedna osoba, sześć zostało rannych. Dzień wcześniej na tym samym skrzyżowaniu w wypadku ranna została trójka dzieci. To jedno z bardziej niebezpiecznych skrzyżowań w Bydgoszczy. Potwierdzają to nie tylko zdjęcia z kamer monitoringu, ale także mieszkańcy osiedla.
Jest niebezpiecznie na pewno, ale to ze względu na to, że kierowcy się nie zatrzymują, nie zwalniają.
Mieszkańcy bydgoskich Wyżyn od trzech lat walczą o zmianę organizacji ruchu w tym miejscu. Chcą przebudowy skrzyżowania.
Chyba rondo byłoby najlepszym rozwiązaniem.
Sygnalizacja świetlna na pewno tutaj by poprawiła bezpieczeństwo.
Zarząd Dróg Miejskich w Bydgoszczy nie rozważa takich możliwości. Według drogowców przebudowa naruszałaby geometrię skrzyżowania, a kierowcy staliby w długich korkach. Urzędnicy zapewniają, że to, co mogli zrobić na tym skrzyżowaniu, już zrobili.
Jest oznakowanie poziome, pionowe. Zareagowaliśmy na sygnały od mieszkańców, na prośby od mieszkańców, żeby zmniejszyć tam prędkość. Ta prędkość jest zmniejszona.
Radni osiedla Wyżyny w przyszłym tygodniu spotkają się w tej sprawie z władzami miasta i zarządem dróg. Jeśli rozmowy nie przyniosą porozumienia, mieszkańcy zamierzają protestować. Na godzinę zablokują ruch na skrzyżowaniu ulic Wojska Polskiego i Magnuszewskiej.
Toruński Festiwal Nauki i Sztuki nie zwalnia tempa. Laboratoria, muzea i instytuty naukowe wciąż